To dziękuję Ci bardzo za zgodę w wideo recenzji kursu Chiński Start.
Okej.
Pierwsze pytanie moje do Ciebie, Justynko, jest, z czego jesteś najbardziej zadowolona w naszej współpracy? Może coś było dla Ciebie pozytywnym zaskoczeniem, bo oprócz kursu Chiński Start też wcześniej już troszkę współpracowałyśmy. Jakbyś mogła się podzielić, co najbardziej Cię zaskoczyło i co było, jakby co sprawiło, że byłaś najbardziej zadowolona.
Ogólnie jeżeli chodzi o zaskoczenie, to mnie zaskoczyć jest ciężko, bo co chwilę się coś niespodziewanego y, tutaj dookoła mnie dzieje, ale e, taką rzeczą, na- za którą najbardziej ten kurs doceniam, jest to, że można robić go w swoim tempie, bo dla mnie to było najważniejsze ze względu na to, że ja mam problem z zapamiętaniem e, na przykład znaków i muszę do nich często wracać, bardzo dużo przepisuję je ręcznie, żeby sobie je utrwalić.
Mhm.
E, I też nie musiałam być przez to stratna na zasadzie, że co tydzień spotykamy się w czasie rzeczywistym e, na zajęciach i co tydzień robimy coś nowego, więc mi się to nawarstwia, nawarstwia. Ja po prostu te słówka trenuję do czasu, dopóki nie uznam, że dobra, już z głowy, jak ktoś mi powie słówko jakieś tam, to ja już widzę znak i wiem, że to jest to.
Super, super. Czyli to, że możesz sobie wrócić kiedy chcesz, o której chcesz do lekcji chińskiego startu i zawsze ona tam będzie.
Dokładnie, zwłaszcza jak ktoś e, ma jakieś A D H D lub e, po prostu niestandardowy rytm pracy po prostu, to jest super ułatwienie ze względu na to, że czasami wstanę o siódmej rano i myślę sobie, dobra, mam godzinkę, machnę sobie lekcję, a czasami e, po prostu jest to godzina siedemnasta czy tam dwudziesta, powiedzmy trzecia i wtedy mi się zachce i wtedy sobie robię i to jest też fajnie.
Mhm.
I czasami mi się tak zachce we wtorek, a czasami jest to sobota, ewentualnie no niedziela też.
Super.
<laughs> To jest super.
Czyli to jest to, ta właśnie elastyczność robienia chińskiego startu jest dla ciebie lepszym zaskoczeniem.
Mhm.
Super. A który moduł kursu Chiński Start pomógł Ci najbardziej i dlaczego?
W sumie tak naprawdę każdy, no bo ja wcześniej oprócz e, twojego e, własnego kursu e, uczyłam się na podstawie tych notatek, które ty mi wysłałaś i ty pokazałaś mi taki mały plan nauki.
Tak, tak.
E, I to było takie wszystko w rozsypce, a tutaj jest e, fajnie, bo wszystko jest po kolei, tak jakby się ktoś uczył naprawdę od podstaw, tak jak dzieci w szkole zaczynają angielski od hi, no to tu tak samo jest po prostu zaczęte od ni hao i wszystko tak fajnie po kolei. I nawet jeżeli już tam wcześniej znałam parę słów, to mimo wszystko naprawdę od początku myślę, że to jest super. Każda jedna lekcja.
Tak, bo tam jest najpierw wymowa, znaki, nie? I dopiero jakby jest ten, e, tam dalej nauka.
Mhm.
Mhm. A e, z jakimi właśnie problemami mierzyłaś się przed e, uczestnictwem w Chińskim Starcie? E, czy Chiński Start pomógł Ci w radzeniu sobie z tymi problemami, jeśli chodzi o naukę chińskiego?
Myślę, że to była taka priorytetyzacja, czego najpierw się nauczyć. Wiadomo, że najpierw to się człowiek uczy dzień dobry, do widzenia, mam na imię, mam lat tyle i tyle, ale jakoś tak nie bardzo wiedziałam, e, od czego tam zacząć i tutaj fajnie e, jest to też zrobione, że jest pokazana wymowa tych trudnych głosek i to tak naprawdę od tego się powinno zacząć.
Mm. Mhm.
No, brzmi strasznie, ale nie jest takie straszne, zwłaszcza że jest to rozbite na kilka lekcji i fajnie po prostu to wygląda.
Tak.
I też bardzo powoli, pokazane z przykładami, a samemu jak się uczy na własną rękę, no to ciężko jest tak, no bo tak naprawdę nie wiesz, czego szukasz.
Mhm. A czy coś zmieniło się w Twoim działaniu, Justyna, w myśleniu, w podejściu do nauki chińskiego, odkąd masz Chiński Start?
No, na pewno mam większą motywację przez to, że jest to bardzo czytelnie wszystko ułożone od A do Z i jakoś tak lepiej mi się zebrać. Trochę może to też lenistwo z tymi słówkami, fajnie, że one są tak już wypisane, po prostu lista słówek z góry do dołu. To jest też spore ułatwienie i jakoś tak bardziej mi się zmobilizować, mi się wydaje.
Aha. Mhm.
No zdecydowanie jest to duże ułatwienie i myślę, że to, że to jest tak ułożone po kolei, to jest największy taki motywator tutaj.
Mhm. Cieszę się. A czy możesz się pochwalić już jakimś progresem, jakimiś efektami, na przykład jak przerabiałaś sobie i coś nagle się okazało, że o kurczę, ja już to wiem, jest jakiś progres, jest jakiś efekt.
No mi się wydaje, że niektóre z tych głosek jakoś tak, wydaje mi się, że odruchowo, o wiem jak to przeczytać, bo wsłuchiwałam się, powtarzałam na głos, całe szczęście byłam sama w domu, bo tutaj tylko ja jestem miłośnikiem, że tak powiem, nauki chińskiego, więc no czasami dziwnie to bywa.
Mhm, mhm. <laughs>
A też mam styczność z innym językiem, a właściwie esperanto i wiem, jak czasami coś pomyślę, powiem na głos i ludzie tak na mnie patrzą jak, o Boże, co ty mówisz w ogóle, co to za język, ale okej.
Mhm.
Okay. No i myślę, że właśnie, no to tak, że bardziej się nauczyłam, bo się osłuchałam, bo tak spokojnie mówisz, powoli.
Mhm. <laughs> Starałam.
Tak, i, i to, że no wiem, jak to przeczytać i to jest takie super.
A, y, powiedz mi szczerze, co powiedziałabyś komuś, kto wciąż się waha i nie wie, czy dołączyć do kursu Chiński Start?
Myślę, że mogłabym takiej osobie polecić ze względu na to, że ja na przykład też no, wahałam się, ale znałam Twoje materiały wcześniej, więc wiedziałam, że warto im zaufać, ze względu na to, że są bardzo przejrzyste, są super tutaj pogrupowane, spriorytetyzowane od A do Z i bardzo jakoś się tak przyjemnie to przyswaja, przyjemnie się tego słucha i przede wszystkim to jest mój najważniejszy argument, o którym wspomniałam na początku, że robimy to w swoim czasie.
Mm.
Nie goni nas to, że lekcje są w czasie rzeczywistym. Możemy do nich wracać nawet dwadzieścia razy codziennie, nie wiem, raz w miesiącu przez dwadzieścia miesięcy tłuc jedną i tą samą lekcję, no jak się ma dostęp na zawsze oczywiście w tym wypadku, ale jednak to jest taki, mi się wydaje, największy tutaj plus tego, że robisz tyle, ile potrzebujesz.
Tak.
No ale swoim tłumaczeniem przynajmniej na początku idzie bardzo szybko, bo, no bo jakoś tak łatwo się to wpaja.
Mhm. <laughs> Dzie- To super. A powiedz mi, Justyna, w jakim sp-, stopniu Chiński Start spełnił Twoje oczekiwania? Bo wahałaś się, dołączyłaś i w jakim stopniu spełnił Twoje oczekiwania?
Mm. E, nie jestem jeszcze przy końcu, żeby nie było, więc nie, nie mogę powiedzieć co do całości, ale na tyle, na ile przebrnęłam przez wszystkie lekcje, słówka, zadania i tak dalej, to dziesięć na dziesięć.
Mhm. O, super.
Aktualnie to jest bez tutaj słodzenia, bo naprawdę doceniam każde jedno wypisane słówko, e, twoją, e, spokojną, e, dokładną wymowę, każde zadanie i jakoś tak, no, no po prostu mi się wydaje, że ten kurs jak na kurs online ma wszystko, bo inne kursy online, które robiłam, niekoniecznie językowe, mają zazwyczaj sztywną prezentację, czyta się, y, nawet nie można tego posłuchać, nikt nic więcej nie tłumaczy, a tutaj no, jest po prostu full opcja, bo masz wszystko.
Mhm.
No i też spotkania, na którym no niestety nie mogłam ostatnio być, ale, y, mam nadzieję, że na kolejnym się uda.
Mm. Tak.
<chuckles>
Pewnie, będą co miesiąc, także na pewno kiedyś się uda. A powiedz mi, e, czy Twoim zdaniem cena chińskiego startu była adekwatna? Ty kupiłaś w dostępie na zawsze, prawda? pięćset czterdzieści dziewięć wtedy kosztowała, te, kosztował ten kurs, teraz, e, ten dostęp na zawsze jest droższy, nie jest przeceniony.
Mhm.
Czy uważasz, że jako, mm, na dostęp na zawsze to jest adekwatna cena za ten kurs?
Oczywiście, że tak, bo tak naprawdę sama jedna, e, lekcja z nauczycielem kosztowałaby pewnie jedną czwartą z tego, ze względu na to, że to jest nietypowy język, a nie angielski, który, z którego korepetycje są wszędzie dookoła. I no tak jak mówię, no to jeżeli to jest dostępne zawsze, możemy to tak naprawdę wałkować cały czas, y, możemy do tego wracać. Jest też tyle tutaj opcji, więc myślę, że cena jest jak najbardziej adekwatna.
Mhm.
No wiadomo, że obecnie nie są to małe pieniądze, ale jak za cały pakiet, wydaje mi się, że jest to cena naprawdę w porządku.
Mhm. Super, super. E, to jeszcze ostatnie pytanie, czy poleciłabyś chiński start swojemu znajomemu, który chce się uczyć chińskiego?
Mhm. Tak, już nawet to zrobiłam.
<laughs>
Zdarza, zdarzało mi się, jak ktoś się mnie pytał, czy u nas, e, w mieście są na przykład szkoły chińskiego, a jak nie, to jakiś kurs online, więc powiedziałam, że z czystym sumieniem mogę odesłać do ciebie, ewentualnie właśnie do twoich kursów, ze względu na to, że no ja korzystam, jestem bardzo zadowolona.
Super. To dziękuję Ci bardzo. Xie xie ni.